DGP+. Nowy wymiar prasy. DGP+ to jeszcze więcej informacji dla naszych czytelników. To przenikanie się gazety papierowej z nowoczesną technologią. Wystarczy skierować kamerę telefonu lub tabletu na tekst z ikonką w dzienniku Gazecie Prawnej. DGP+ to więcej porad, komentarzy i wywiadów.
20 tysięcy rocznie, do tylu błędów dochodzi w Polsce.
DGP+ to śledzenie newsów i czytanie dodatkowych tekstów. DGP+ to dostęp do danych i wykresów. DGP+ to baza filmów, zdjęć i plików wideo.
Paweł Sołtys A w salonie ekonomicznym.
I Marcin Piasecki.
DGP+ to również nowe możliwości dla naszych reklamodawców. Zapraszamy do pobrania aplikacji i korzystania z DGP+.